Cześć kochani, auryczny tarot i aura dzisiaj taka spontaniczna przy okazji nowiu. A więc afirmujemy to, co nam potrzebne lub zajrzymy sobie po prostu w karty, aby one pokazały nam, co afirmować powinniśmy lub co chce się afirmować, albo co chce się od kosmosu dla Was, dla nas wszystkich, jako ta energia właśnie nowa przekazać. Taka dzisiaj akcja bez jakiegoś konkretnego planu, więc wybaczcie wszystkie sytuacje zbiegające się dookoła, a więc głosy ludzi, spacerowiczów, odgłosy wszelkie. Nie mam na to wpływu, tak jak i nie mam wpływu trochę na jakość tego obrazu, no bo mam tylko jedną rękę i trzy talie. Karta tarota dla Was dzisiaj specjalnie jedna, która chciałabym, żeby przy okazji nowiu pokazała się jako ta kierunkująca to, co do nas idzie i jaki wraz z nią przekaz chce się pokazać. No i standardowo dwie karty z kart motywacyjnych i kart dbania o siebie, na co również one będą chciały zwrócić uwagę, co powinniśmy przy okazji nowiu afirmować, na co uważać, a czym się kierować. A więc zobaczmy, co chce się pokazać. Słuchajcie, zaczniemy od kart tarota, a więc pierwsza karta, którą sobie wyciągnę dla Was. Muszę tylko się, słuchajcie, tutaj zorganizować. Karta, którą wyciągam dla Was. Paź kielichów. A więc energia no, czegoś, co jest osobą idącą do Was, przychodzącymi, no właśnie, ludźmi, gośćmi, pozytywną energią, zaskoczeniem, niespodzianką, może udaną kolacją. Taka, słuchajcie, energia natchniona również, artystyczna, można żeby rzec z fantazją. Może i fantazja właśnie do niektórych przychodzi lub chce być tutaj pokazana. Ale patrząc tak od strony tego, co stanowi nasz samorozwój i nasze pragnienia, no bo nów przede wszystkim się wiąże z tym, że chcemy przyciągać to, co nowe, rozwijać również to, co bardziej potencjalne. No i ten potencjał tutaj jak najbardziej jest skory do tego, żeby się do niego uśmiechnąć lub żeby po niego po prostu sięgnąć. Ale to także pamiętajcie wyciąganie wniosków z tego, co jest emocjonalnym w ogóle naszym zaangażowaniem chociażby w coś. A więc tutaj być może taka trochę lekcja gdzieś płynąca z tej karty jako przesłanie, jako informacja dla Was, czy też odpowiedź się pokazuje. To jest również, pamiętajcie, nowy etap, a więc czasami nowy związek lub to, co już w istniejącym związku jest kolejnym, powiedzmy, stadium. Może być również symbolem tego, że jesteście chętni do tego, żeby zdobywać, kierować się w stronę nowych doświadczeń. I no właśnie, idziecie za jakimś wewnętrznym głosem, a więc ja w ogóle mam tutaj wrażenie, że w tym nowiu to, co w tej karcie chce się pokazać najbardziej, to to, że idziecie za jakimś może nie tyle instynktem, co za tym, co wam serce dyktuje. A więc są wśród was osoby, które chcą czegoś i ta karta jest taką zapowiedzią, że to do was zmierza lub jesteście na tej drodze, która właśnie pokazuje waszą, nawet nie będę się bała powiedzieć, determinację, czy no jakąś taką już zaciętość w kierunku tego, że wiecie, coraz bardziej, coraz bliżej jesteście przekonania samych siebie, że tak być powinno. A więc tam, gdzie jesteście, to o co się modlicie lub czego potrzebujecie, to gdzieś w jakiś sposób zbliża się do Was jako Wasza gotowość, bo nie mówimy tu o rzeczach też zewnętrznych, których oczekujecie i które mają spaść z nieba i się pokazać na horyzoncie, ale tutaj bardziej mówimy o Waszej gotowości do podjęcia się jakiegoś kroku, przymiarki jakiejś może, względem właśnie jakiegoś procesu, o którym może już dawno myśleliście, a być może jest to zupełnie świeża forma dla Was. A więc tutaj karta sygnalizuje, że z tym nowiem kierujecie się, czy też ta karta chce wskazać, że jesteście coraz bliżej chęci poświęcenia się czemuś, co w Was narasta. A więc jeżeli nosicie się od dawna z jakimś planem albo szukacie odpowiedzi, czy właśnie ten kierunek miałby być dobry lub słuszny, no to tutaj karta pokazuje, że jak najbardziej powinien nastąpić w Was taki zryw albo przynajmniej dana sobie szansa. Ta karta nie sygnalizuje oczywiście niczego, co już jest takie w 100% trwałe, pewne, no, ukierunkowane i jakby zakończone, czy też definitywnie już, no jak widzicie na tym zdjęciu jest właśnie proces twórczy, a więc to wszystko wymaga jeszcze wielu, wielu być może poprawek, zmian, układania czegoś na nowo lub czasami może zburzenia i rozpoczęcia czegoś na jeszcze nowych zupełnie podstawach. Ale mimo wszystko, jeżeli jesteście na takim etapie u siebie ze sobą, że przekonujecie się wewnętrznie do tego, żeby coś zrobić, wziąć się za coś albo właśnie postawić coś na zupełnie nowych fundamentach, rzucić jakby w wir może pracy, może jakiegoś konkretnego działania, pomysłu, albo no właśnie macie pomysł na coś, co wokół was lub dotyczące was, to karta tutaj pokazuje, że jak najbardziej powinniście się za to zabrać, iść za ciosem, spróbować, A nuż widelec. Coś się okaże, coś się z tego skroi. Czy jeżeli chodzi o uczucia, czy jeżeli chodzi o czyny, potencjały, ambicje, ich zaspokajanie. W każdym razie nie ma co biernie czekać, patrzeć, rozmyślać, tylko trzeba uczynić coś, wdrożyć, wziąć się za coś, zmaterializować. A więc taki przekaz dla Was przy nowiu się pokazał. A więc nie bójcie się zmian, nie bójcie się również tego, co jest nową jakością tego, co już znacie, aby się z tym zmierzyć, aby pobawić się formą, no bo przecież życie właśnie od tego jest, aby testować różne możliwości, zwłaszcza te, które są dane nam, aby ich nie marnować, aby później nie żałować, że się nie spróbowało. No i co? Karta jeszcze medytacyjna. Spróbuję posiłkować się jedną ręką. Dobrze, że mam tą ławkę. A więc <laughs> karta dla nas wszystkich medytacyjna. Co by chciało się tutaj pokazać przy okazji tego nowia, więc 2 marca. No może ta ostatnia, dlaczego nie? A karta medytacyjna, która się pokazała, mówi dokładnie: spójrz. Możesz wykonywać tę medytację w dowolnym miejscu i czasie. Ważne, abyś miał otwarte oczy i robił dokładnie to, co robisz zawsze, każdego dnia. Ale tym razem bądź ostrożny. Wyglądaj tego, co jest wokół ciebie, tego, co jest nowe, tego, co jest ekscytujące albo zwyczajne, ale w jakiś sposób skupiające twoją uwagę. Niczego nie oceniaj i nie osądzaj, ale bądź zrelaksowany i po prostu pozwól obrazom i kształtom zewnętrznego świata porwać siebie bliżej nich, a więc pozwól sobie odkryć ten świat na nowo. To też jest taki znak, słuchajcie, mówiący o znakach, które właśnie w przeciągu tych paru dni, a przy okazji nowiu mogą się pokazywać na waszej drodze, a więc głosy właśnie, ludzie, zachowania innych, no takie proste rzeczy, po prostu zwyczajny świat, ale on może chce wam coś powiedzieć odnośnie tego, za czym wypatrujecie, co miałoby stanowić odpowiedź dla was. Oczywiście w codzienności też to działa, ale dzisiaj jest ten nów. Ja w ogóle obserwuję, słuchajcie, jest dzisiaj taka ilość ludzi, którzy chodzą tutaj po parku, że jest to wręcz nieprawdopodobne. No i dla mnie to też jest jakiś znak tego natłoku, tego, co się dzieje. Powiem wam, że od rana taka energia panuje, bo mój przyjaciel jest dosyć mocno niespokojny albo taki mocno indywidualny, a więc no, z pewnością coś się w jakimś kierunku kroi, dokładnie tak jak na tej karcie tego pazia kielichów, jeżeli chodzi o tę miarę, która tam się pokazała, tego Tego procesu, słuchajcie, krawieckiego. I pamiętajcie, że oczywiście mówimy tu o tylko i wyłącznie rzeczach pozytywnych. A więc karta medytacyjna mówi Wam: patrz, nasłuchuj, obserwuj, wyglądaj i też spróbuj patrzeć na te rzeczy właśnie otwartymi oczami, a więc nie zamykaj, nie koloryzuj, nie dopowiadaj. Bierz je takimi, jakimi one po prostu są. A więc może też chodzi tutaj o pewnego rodzaju akceptację. A zobaczmy a propos akceptacji, a co w kartach, no właśnie tej dbałości o nas samych będzie chciało Wam się jeszcze pokazać. Wybiorę sobie jedną z tych kart, a więc zobaczmy, może tę. No i widzicie, pokazała się nie bez kozery karta, która mocno, jeszcze bardziej pokazuje energię tego pazia, albo po prostu te karty wszystkie pokazują właśnie ten jeden kierunek, co jest bardzo budujące, co jest bardzo fajne, bo jeżeli myślicie o tym, żeby iść za ciosem i myślicie o tym, żeby coś było mocno zrealizowane po waszemu, no to słuchajcie, jest ku temu bardzo duża szansa, dlatego że karta mówi, jesteś twórcą swojego świata. Ty, nikt inny. A więc twoje myśli tworzą twoje ja. Są to energie, które promieniują i które wracają, a więc wysyłają fale, wysyłają sygnały do kosmosu. Jeżeli twoje myśli są negatywne, to twój pogląd na świat i reakcja świata na ciebie również będzie negatywna. Jeżeli twoje myślenie jest pozytywne, to twoje spojrzenie na świat i reakcja tego świata na ciebie również będzie jasna, delikatna i promienna. Twoje szczęście jest w twoich rękach. Przez ten czas, o którym rozmawiamy, a więc przez czas nowiu, obserwuj siebie, a więc znowu patrz uważnie, miej oczy otwarte i jeśli złapiesz się na myśleniu o negatywnych myślach, zadaj sobie pytanie, co mogę z tym zrobić? Nie oceniaj, nie bądź krytyczny dla siebie, ale zadaj sobie otwarte pytanie, co mogę z tym zrobić? Jak mogę zyskać coś pozytywnego? Czasami wystarczy chwila, aby ją przeczekać, aby złapać oddech, jeżeli coś nas na przykład irytuje w danym momencie albo przeszkadza, a chcemy coś inaczej lub chcemy no właśnie po swojemu. A być może ten świat, który też z nami współgra, pokazuje no właśnie nas samych przed nami samymi. A więc to, co irytujące, to nie tyle jest czyjeś, co właśnie tak naprawdę generowane przez nas. I to my powinniśmy to coś w sobie zmienić.
Piękna energia moim zdaniem i bardzo spójna. Nie sądziłam, że aż tak. I że w tych warunkach uda mi się właśnie no, też wyciągnąć coś ładnego, bo przecież karty wiecie, że są różne. A tymczasem pokazała się niespodzianka. Też niespodzianki w pozytywnym znaczeniu Wam Z całego serducha życzę dobrej kolacji, dobrych pozytywów, dobrych pomysłów również na siebie, skrojonych właśnie podług Waszych potrzeb i w sympatycznej oprawie tego, co Wam po prostu pod rękę wchodzi samo i samo się dzieje lub samo jest właśnie odpowiedzią na Wasze potrzeby. Pamiętajcie, obserwujcie, patrzcie i wyglądajcie za sobą również w tym nowiu, bo taka energia się trochę pokazała, że to, co Wam na drodze kolidujący lub właśnie taką igłą gdzieś czy szpilką kłującą może się wydawać, tak naprawdę może sami gdzieś fundujecie to sobie poprzez nastawienie do tych spraw, które wokół Was się pojawiają. A więc gdzieś tutaj energia, no właśnie, pójścia, nie wiem, czy na kompromis, czy być może dopasowania się także do czegoś, a jest tutaj mocno, chce się też mocno gdzieś zarysować. Patrzcie również po swojemu na ten przekaz, dajcie znać w komentarzach, będzie mi bardzo miło. I co? Bądźcie szczęśliwi i szerzcie to szczęście dla innych również i wraz z tą wiosną przyciągajmy tylko to, co jest, słuchajcie, pozytywne. Za chwilę niech pojawią się pąki na drzewach. Kolejny przekaz medytacyjny wkrótce, jeszcze zaległy gdzieś z gór, a więc wyglądajcie, czekajcie. Dzisiaj taki spontan, tak mnie natchnęło i tak właśnie do Was tutaj stuku puku zaglądam. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia wkrótce. Hej!